Witam Was, kochani, w kolejnym odcinku i zapraszam na przegląd do sklepu PEPCO. Na początek mam dla Was kolejną nowość na wiosennej kolekcji. Kochani, te fioletowe osłonki do doniczek już znamy. One kosztują piętnaście złotych i mają bardzo ładny wzorek kwiatów. Do PEPCO dojechała ich druga wersja i tym razem są w kolorze białym. Również mamy tutaj te kwiatuszki, tylko na tej białej są mniej widoczne i ona również kosztuje piętnaście złotych. Kochani, w dzisiejszym odcinku będę miała dla Was nowe wielkanocne kubeczki. Tym razem będą miały silikonową przykrywkę. Do PEPCO wrócił też nasz ulubiony lampion. Pod koniec filmiku zrobimy sobie bardzo duży przegląd kieliszków, ponieważ dojechała spora dostawa, a pod koniec filmiku mam dla Was nowe szklanki, więc oglądajcie do końca, a jeśli filmik Wam się spodoba, to nie zapomnijcie zostawić mi łapki w górę, wtedy pomożecie mi trafić do większej liczby osób, za co z góry Wam dziękuję. A teraz zapraszam na półeczki. A tutaj mamy taką powtórkę z wczorajszego odcinka. Na wiosennej kolekcji pojawiły się dwie nowe świeczki i kosztują dziesięć złotych i piętnaście. A teraz przejdźmy sobie na wielkanocną kolekcję, ponieważ pojawiły się dwie nowości i pierwsza to są kubeczki. Do wyboru mamy fioletowe albo zielone. Mamy tutaj nadruk zajączka. One mają też przykrywkę silikonową, która ma uszka zajączka. No świetnie to wygląda. Kosztują dwadzieścia złotych i jest to chyba powtórka z tamtego roku, bo pamiętam, że były takie kubeczki, ale chyba były do wyboru tylko w kolorze żółtym. No a teraz pojawiły się fioletowe i zielone. A teraz mam dla Was drugą nowość na Wielkanoc. Pojawiły się osłonki w kształcie skorupki od jajka. Mamy aż cztery kolory do wyboru. Oprócz białej mamy jeszcze różową, żółtą, a tam z tyłu znalazłam jeszcze zieloną. Kosztują dziesięć złotych. Znalazłam też fajny okrągły pojemniczek, on jest drewniany, ma fajną pokrywkę, którą o mało co nie zepsułam, ponieważ ją się nie podnosi normalnie, tylko się tak ją przesuwa. Fajnie to wygląda, pojemniczek nie jest za duży i kosztuje piętnaście złotych.
W PEPCO powoli zaczynają się pojawiać lampiony i tutaj mamy taki plastikowy, zielony, w środku ma taką ledową świeczkę. Bardzo ładnie wygląda, nie jest za duży i kosztuje piętnaście złotych. Kochani, do PEPCO wrócił nasz ulubiony lampion, jest metalowo-szklany, w kolorze białym, ale gdzieniegdzie ma tutaj pomalowane złotą farbą i wygląda, jakby był postarzany. Kosztuje sześćdziesiąt złotych i jest dosyć spory. Ja bardzo lubię te lampiony, w domu mam jego mniejszą wersję. W ogóle czekam, co w tym roku właśnie się pojawi, ponieważ w tamtym roku mieliśmy bardzo duży wybór lampionów. Czekam, aż się pojawi jakiś lampion z jasnego drewna, na przykład z białymi dodatkami. Taki by mi idealnie pasował do dużego pokoju. A teraz zobaczymy sobie, co nowego pojawiło się na poduszkach i mamy dwie nowe ozdobne poszewki. Pierwsza jest bardzo miła w dotyku i mamy tutaj nadruk takich liści. Kosztuje ona dwanaście złotych i do wyboru była tylko w tym kremowym kolorze. Te poszewki Wam już pokazywałam. Mamy tutaj zestaw dwóch sztuk, one kosztują dwanaście złotych i są bardzo miłe w dotyku. Dojechał nowy kolor, teraz mamy jeszcze kremowy. Tak dla przypomnienia, z tych poduszek mamy jeszcze szary, zielony i niebieski. A teraz zrobimy sobie przegląd kieliszków, ponieważ dojechała spora dostawa i na początku mamy takie klasyczne trzysta piętnaście mililitrów, mamy tutaj cztery sztuki w cenie dwunastu złotych. Ja Wam te kieliszki gorąco polecam. Jednego roku kupiłam mojej mamie kieliszki na wino, a mojej teściowej szampanówki i obie są z nich zadowolone. Pomimo że są to kieliszki z PEPCO, to są bardzo dobrze wykonane, z grubego szkła i bardzo ładnie wyglądają. No i oczywiście pojawiły się też szampanówki. Mają taki klasyczny kształt. Mamy tutaj cztery sztuki w cenie dwudziestu złotych i pojemność mamy tutaj sto siedemdziesiąt pięć mililitrów. Na dole mamy te same kieliszki na wino, ale troszeczkę większe. One mają trzysta pięćdziesiąt pięć mililitrów. Mamy tutaj cztery sztuki i kosztują siedemnaście złotych.
Tutaj mamy takie mniejsze na nóżkach, pięćdziesiąt pięć mililitrów, cztery sztuki w cenie piętnastu złotych, idealnie nadadzą się do serwowania nalewki. A wyżej mamy już mniejsze do takich mocniejszych trunków, kosztują sześć złotych, mamy tutaj sześć sztuk, czyli wychodzi złotówkę za jedną sztukę i one mają pojemność dwadzieścia pięć mililitrów. No i kochani, na te pucharki czekałam, ponieważ w tamtym roku szczaskałam dwie sztuki i muszę sobie je dokupić. One mają czterysta pięćdziesiąt mililitrów, bardzo ładny kształt, w cenie dwunastu złotych mamy dwie sztuki. Ja te pucharki lubię używać na koktajle. Jak tylko pojawi się sezon na truskawki, to od razu robimy sobie taki koktajl, nic takiego wyszukanego, po prostu maślanka, truskawka i cukier i ten koktajl idealnie wygląda w tym pucharku. A na koniec zrobimy sobie przegląd szklanek i na początek mamy zestaw, dwie szklanki w cenie siedmiu złotych. One są takie proste, mają uchwyt, pojemność trzysta pięćdziesiąt mililitrów. Ale tutaj u góry mam perełkę, kochani, to jest szklanka do serwowania kawy latte. Mamy tutaj dwie sztuki w cenie dziewięciu złotych. Swego czasu te szklanki były dodawane do gratisów, do dużej kawy i można było sobie kupić taki zestaw prezentowy. Ja właśnie mam dwie szklanki z takich gratisów i wyobraźcie sobie, że one wyglądają tak samo, ale mają inne pojemności i jedna jest dużo większa od drugiej. A tutaj mamy takie pojedyncze szklanki, które są w takie paseczki. Fajny kształt, bo są takie proste, kosztują sześć złotych. Na tym zakończymy ten przegląd. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Napiszcie mi w komentarzach, co z danego przeglądu spodobało Wam się najbardziej. Kochani, w opisie tego filmu zostawiam Wam linki do wczorajszych przeglądów. Mamy tam przegląd z PEPCO, w którym mamy bardzo ładny wiosenny płaszcz oraz przegląd z Half Price, w którym pojawiła się wielkanocna kolekcja. A teraz życzę Wam miłego dnia, trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia w kolejnym odcinku.